Na początku chcielibyśmy cichutko podziękować Magdzie, naszej widzce, osobie, która nas ogląda. Powiedziała nam, że słuchaj Tomek, ja muszę zawsze ściszać ten początek waszego filmu, bo wy tak głośno mówicie cześć. I ja dopiero sobie potem podgłaszam. Więc Magda, dzięki bardzo za tą wskazówkę. Postaramy się mówić ciszej albo zna- znajdziemy inny sposób na przywitanie się. Ale żeby tradycji stało się zadość, to przywitamy się również dzisiaj. Cześć! <laughs> Tu Ania i Tomek z kanału
Tu Ania i Tomek z kanału Prima Dance.
Ruch Równowaga Relacje. Dziś drugi odcinek pod tytułem Jak tańczyć na dyskotece i w klubie w parze.
Puedo controlar. Mi corazoncito, mi corazoncito, mi corazoncito, mi corazoncito no lo puedo controlar.
Mamy nadzieję, że obejrzeliście pierwszy odcinek z tej serii i jesteście gotowi na to, żeby pójść do ludzi, pójść na imprezę, na dyskotekę i zmierzyć się po prostu z własnym tańcem.
I również z tańczeniem w parze, czyli jak tańczyć razem i budować fajne relacje na parkiecie, na dyskotece.
W komentarzach pod ostatnim filmem mężczyźni pytali nas o tym, jak obracać partnerkę. My nagraliśmy już taki filmik i tutaj w górnym rogu zobaczcie sobie, obejrzyjcie. Jeżeli stwierdzicie, że potrzebujecie więcej jeszcze wskazówek, to nagramy osobny filmik tylko dotyczący obrotów i obracania.
Mhm. Piszcie w komentarzach. Mamy dla Was kilka wskazówek. W zależności od tego, czy przychodzicie sami do klubu jako singiel, singielka, czyli osoba bez pary, czy przychodzicie ze swoją...
Dziewczyną, z żoną, tak?
Tak bywa.
<laughs> Też, też małżeństwa chodzą do klubu, prawda? No co? Najważniejsza naszym subiektywnym zdaniem wskazówka to buduj relacje poprzez podmiotowe traktowanie siebie i drugiej osoby. Czyli załóżmy, że przychodzisz do klubu, jesteś singielką albo singlem. Najpierw obserwuj, co się dzieje, tak? Obserwuj parkiet, obserwuj ludzi, złap kontakt wzrokowy z daną osobą, tak? Uśmiechnij się, um, zbuduj jakąś pierwszą relację, ale nie narzucaj się, ale pamiętaj o tym, żeby wyznaczać swoje granice. Tu szczególnie mówimy to do, do kobiet. Wyznaczaj granice, szanuj, pilnuj te granice i też mm, szczególnie do chłopaków, szanuj granice a, dziewcząt, kobiet.
Jeszcze ważna rzecz dla kobiet, dawaj informację zwrotną, czy jesteś zainteresowana. Jeśli nie, to po prostu odwróć wzrok. Najprościej, tak? Czyli wysyłaj komunikaty niewerbalne. Jeżeli już nawet tańczycie razem, to również, jeżeli czujesz, że partner cię szarpie albo obraca ileś tam razy i jest to dla ciebie niekomfortowe, Po prostu puść trzymanie, albo nawet daj taki sygnał niewerbalny, że nie, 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 tak? Czyli mówisz nie, po prostu niewerbalnie mówisz nie.
Teraz omówimy Wam przykładowe, trudne sytuacje, które spotykamy w klubie i damy na nie rozwiązanie.
I pierwszą z nich jest taka blokada wewnętrzna, kiedy już zrobiliśmy ten pierwszy krok, przyszliśmy do klubu, jesteśmy, ale czujemy taki dyskomfort wewnętrzny, że coś jest nie tak, jakiś jestem, jestem kobieta czy mężczyzna, obojętnie, jestem skrępowana, tak? Czuję się nieswojo. Mam takie tarcie wewnętrzne, ja to nazywam, że no chcę tańczyć, tak? Chcę, chcę wyjść na parkiet, chcę się poruszać, ale nie mogę, coś mnie blokuje. I jeśli czuję ten taki stres w środku, no to często sięgam po drinka, tak? Ale zadaj sobie pytanie, co oprócz drinka, popularnego alkoholu na rozluźnienie, mogę zrobić, żeby poczuć się lepiej?
No załóżmy, że jestem, piję sobie kolę, stoję, po prostu po pierwsze obserwuj, a co się dzieje na sali, spróbuj się poruszać w miejscu, nawet z tym, z tym, z tym napojem w, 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 w szklance. Posłuchaj muzykę, poobserwuj ludzi, zobacz, co się dzieje na sali. Może się, się zrobi, a, włączy się fajny utwór, to może po prostu dopij kolę, odstaw i spróbuj się poruszać. Poczekaj na odpowiedni moment, w którym jesteś gotowy, gotowa. Tak, bez, bez spinania się, bez narzucania sobie presji, że no jestem, no to fajnie byłoby potańczyć.
Ja jeszcze dopowiem, że oprócz obserwacji tego, co się dzieje na zewnątrz, też skontaktuj się ze swoim ciałem. Poczuj, gdzie to jest napięcie w ciele, rozluźnij poprzez świadomy oddech. To bardzo, bardzo pomaga.
Druga trudna sytuacja to jest mało miejsca do tańca, po prostu. Jaka jest nasza rada na to? Proste kroki i małe kroki. Załóżmy, zaczynacie sobie od wahadłowca, mniejsze trzymanie, wąskie, bardziej przy sobie łokcie. Zaczynamy od wahadłowca. Teraz przejdziemy do dostawczaka, do dostawczaka, one, two and one, two. Na małej przestrzeni w zupełności to wystarczy. Mogę również tańczyć disco foxa, czyli raz, dwa i trzy na małej, małej przestrzeni, małej, małej przestrzeni. One, two. Szybsza muzyka, disco polo albo szybsze utwory, to jadę disco sambę. Aparamy. One, two, three and four. One, two. Znowu na małej przestrzeni, małe kroki.
Czyli gdy jest mało miejsca, tańczymy małe kroki i proste kroki, takie jak dostawczaka czy wahadłowca. W rozwinięciu możecie również spróbować disco foxa i disco sambę. Proste, podstawowe kroki znajdziecie tu w górnym prawym rogu w cyklu Co się tańczy na weselach.
Trzecia trudna sytuacja w klubie, w dyskotece, to jest szturchanie albo po prostu wchodzenie innych w naszą przestrzeń. Ta przestrzeń jest ograniczona, już to już powiedzieliśmy, że w klubie jest ciasno i mało miejsca. Ale Dbaj tutaj o swoją partnerkę. Mówię tutaj do, do chłopaków, chłopaki, tak? Jeżeli tańczycie, tańczymy sobie bez trzymania, jest to dostawczak i za moją partnerką stoi facet, który jest nietrzeźwy albo rusza się, staraj się ochronić ją, zamieniając się miejscami i tak, żebyś to ty był z tej strony, gdzie jest niebezpieczeństwo, tak?
Taką, taką tarczę ochronną tworzył dla partnerki.
Tak, dokładnie. I to zakładamy, że nie mamy trzymania, jeszcze się za krótko znamy, jeszcze się nie dotykamy w tańcu, tak? Jak już się dotykamy, jest nam łatwiej, bo ja po prostu mogę się odwrócić, tak? Albo mogę po prostu zmienić miejsce, przemieścić się w inne miejsce, tak? W inne miejsce, <laughs> czekaj, wracamy, tak? W inne miejsce, żeby znaleźć tam, gdzie mogę sobie spokojnie i bezpiecznie potańczyć, gdzie nie ma takich osób, które tak notorycznie nam wchodzą w przestrzeń.
No i jeszcze taka czwarta sytuacja, którą nazwaliśmy łam schematy, czyli sytuacja, kiedy wpadamy w pewną rutynę taneczną. No i, i często to wynika z różnych powodów, że na przykład właśnie tych kroków za bardzo nie umiemy. No i mężczyźni jak już tańczą w parze, oni prowadzą, więc oni dyktują, że no ten dostawczak, całą imprezę ten dostawczak. Ale mamy dla Was takie porady, takie triki, dla panów szczególnie, co zrobić, żeby na bazie tych prostych kroków urozmaicić ten taniec, dać partnerce taki, taki efekt wow, tak, czyli zaskoczyć partnerkę. Chociaż Tomek mówi o kontrolowanej niespodziance, czyli
Tak, słuchajcie, kobiety lubią niespodzianki, ale nie żeby, prawda, ło, jakby szybko, szybko zrobić jakiś od, obrót albo jakąś pozę, więc kobiety lubią niespodzianki, ale zapowiadane, czyli wcześniej, że tak powiem, jak już chcemy coś, coś nowego przełamać schemat, wyjść z tej koliny, to coś wcześniej zasygnalizujcie, że może być obrót, albo że ja się obrócę, prawda? Dla kobiety mężczyzna jest ciekawy wtedy, kiedy jest
różnorodny.
dokładnie, czyli zmieniam dystans, raz bliżej, tak, raz dalej, takie trzymanie, a może takie, a może takie, a może takie. Słuchajcie, czyli coś zmieniam, coś zmieniam ustawienie, a może tutaj, a może będę... I przede wszystkim chłopaki też bądźcie tacy wrażliwi na to, co się dzieje z kobietą, tak? Cały czas monitorujcie sytuację, żebyście mieli kontrolę nad tym, co się dzieje.
Co jeszcze? Partnerzy jeszcze mogą robić obroty. Też o tym chcemy wspomnieć, że często partnerzy obracają partnerkę w lewo, w prawo, szybko, wolno, ale zapominają o tym, że oni również mogą robić obroty, tak?
Tak, tak, tak. Tak.
Czyli moment, kiedy wprowadzasz partnerkę do obrotu, na przykład możesz też obrócić się sam. I to jest takie fajne, ciekawe, coś nowego. Na małej przestrzeni można to zrobić. Teraz słuchajcie, wpadliśmy jeszcze na taki pomysł, że jest taka jeszcze piąta sytuacja trudna.
<laughs> Tak, w trakcie.
Właściwie ona jest związana z tym łamaniem schematów, czyli takim rutynowym tańcem. I co może zrobić jeszcze partnerka?
Czyli załóżmy, że mam takiego partnera, co po prostu tym dostawczakiem leci przez godzinę <laughs> i ja się nudzę, ja się nudzę, więc ja zaczynam robić swoje, tak? Czyli mogę wprawić w ruch swoje ramiona, mogę podnieść rękę, tak? Mogę, mogę sama, sama, tak?
Puści trzymanie po prostu, tak?
Sama puszczam trzymanie. Mogę y, zrobić jakiś ruch, który też jakby zaprosi partnera, chodź do mnie, tak? Albo go troszeczkę jakby przesunąć w drugą stronę, sprawić, że to on, na przykład w tym momencie, że on zaczyna też być taki aktywny, tak? Zaczyna się angażować i jakby też improwizować, tej improwizacji troszeczkę więcej. Czyli e, inicjatywa, żeby przełamać tą rutynę, powinna być i po jednej, i po drugiej stronie, tak? Żebyśmy razem e, siebie nawzajem inspirowali. Próbujcie znajdować przyjemność też w tańcu, czyli taki luz, swobodę, bawić się tym i pamiętać o oddychaniu, tak? Żeby był przepływ i płynne przejścia z figury do figury. Jeżeli tańczysz dostawczaka, to spróbuj płynnie przejść do wahadłowca. To jest mega ważne, bo to tworzy taką całość, tak? Widać, że tam jest ciągłość, że jest przepływ energii.
Tak. Jesteśmy spójni i przewidywalni dla kobiet, a kobiety lubią, jak my jesteśmy spójni, konkretni i wiadomo, o co nam chodzi. Podsumowując, patrz, obserwuj i działaj. Po prostu działaj, pamiętając o swoich granicach, o czyichś granicach, o podmiotowym traktowaniu siebie i drugiej osoby. Pamiętajcie o tym.
Dziękujemy Wam bardzo za uwagę. Piszcie w komentarzach, z jakimi jeszcze innymi sytuacjami trudnymi na parkiecie, na dyskotece bądź w klubie się spotkaliście. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Cześć! Wisła, ja Wisła.
<laughs> Jak Cracovia, jak Cracovia. <laughs> Coś tak... Halo? Słychać mnie?
A nie możesz więcej dać?
Nie, dobra, będzie widać, że na... zaczęłam tak, a potem jest tak.
Dobrze mówię?
Mhm. Budujesz taką jakby relację i szanujesz granice, no nie wiem. A już jak jesteś w, w, w ten, w małżeństwie, to już nie musisz, nie, nie musisz.
Mhm. A ty? <laughs>